Ludziska, Krystianstaw 1337 i jesteśmy dzisiaj w poradniku, jak zainstalować i stworzyć kanał na YouTube. Wchodzicie tutaj w wyszukiwarkę i wpisujecie Mobizen i Z Mobizen, coś takiego. Klikacie szukaj. Dobra. No, live to jest live Mobizen. A, czyli to jest do nagrywania live'ów. To też sobie później kiedyś tym powiem. Ale klikacie tutaj na tym zielonym przycisku, klikacie i tam macie zainstaluj. To możecie sobie zdjęcia obejrzeć. Takie masz zdjęcia. Aha, i co do aktualizacji, to polecam odinstalować i pobrać jeszcze raz. Tak. Teraz Mobizen plugin, ale nie Samsung. Wpisujecie, jaki to macie telefon. Mobizen plugin. Ja wpisuję osobiście taki. No i jak ktoś ma takie okienko i dzięki temu możecie nagrywać plugin właśnie. Bo tak, macie Mobizen Live Film. No. Ja to już mam, bo ja też nagrywam Mobizenem. Jeśli chcę... O, Clash of Clans. To jest Clash of Clans? Nie wiem, ale pokażę wam jeszcze jedną nagrywarkę, ale ona nie jest, nie wiem do końca, jak ją pobrać. Także wam nie powiem do końca. Z tego aplikację i wpisujecie red. I to jest to. Takie. No a to tego też pobierałem, tylko że tak dziwnie się tym nagrywało. Nie wiedziałem, ile czasu trwa odcinek. O. Czekajcie, zaraz wam pokażę. O, widzicie, tu sobie wybieracie, w jakiej jakości i wszystko. Czy chcecie mieć dźwięk, nazwa tego filmiku, Albo tutaj też macie. To nawet nie wiem, co to było. Dane, no. No i tutaj tak jak widzicie, no takie podstawowe rzeczy. I to tak. Pokażę wam jeszcze dzisiaj. W ogóle to możecie mi pisać jakieś fajne gry na telefon. Bo z Shakesa i z tego z Poła to się zanudzicie. Spróbujemy Slither.io. Akceptuję. Za mało miejsca. A Slither też by było dobre. Próbowałem jeszcze pobrać. Spróbujemy rata.io. A, A, G, W, I. Agar Pro. O, Agar Pro jest. Jeszcze zdjęcia. Agar Pro. Sprawdzimy, ile to miejsce zajmuje. No, dużo. Się mniejszały to i to. Albo Mobizen i Pou. I to. Nie. Ten plugin to w ogóle mało zajmuje na ogół. Ale teraz miałem wam też pokazać, jak stworzyć sobie kanał. Wchodzicie sobie w YouTube i tutaj. Tak. I tutaj wchodzicie. O, tutaj macie moi zasubskrybowani. I tutaj macie filmiki. Jednak wchodzicie tutaj. I tutaj macie moje filmy. Klikacie w to. Ja tutaj już mam filmy. Ale wy tam macie kanał. Czy albo możecie tutaj też wejść. Macie wylogowanie się, szukaj jakichś filmików. Albo tutaj konta macie. Mój kanał, klikacie. Mój kanał. I wy tutaj macie utwórz kanał. I ja mam <gasps> 4 suby. Biły 4 suby, fajnie. I tutaj mamy, o, piękne filmiki Shakesa. To jest wszystko moje do nagrywania.
Potem mnie będzie nagrywał. Już.
Co z tym takie?
Co się stało?
Są. No i dobra, klikacie sobie tutaj, klikacie sobie na mirror.
Jak to?
Jest właśnie taki link, jeżeli będziecie.
Czekaj, da się to jakoś usunąć? Nie wiem, nie ogarniam. To jest Facebook Live. A no to są filmiki już, które mi się podobają, także sorry. Bo ja myślałem, że to są te, które mi się opublikowały. Pokaż wszystkie, no to mam ich tyle. Bo mi się nie chce wrzucić. Nie chciało się powrzucić. W ogóle też myślałem nad stworzeniem intra. O, a tutaj subskrypcje. No to macie tutaj Huntera i LG'a. Pokaż wszystkie.
Tak.
No, podobają mi się te. I tak. I wy tam sobie tworzycie kanał. Jak go sobie tam nazwać chcecie, no to go sobie nazywacie. I dlaczego stworzyłem kanał na telefon, a nie na tam komputer czy na laptop? Bo na telefonie jest dużo prościej o nagrywarkę. Nagrywarkę na telefonie. No, po prostu wchodzicie w sklep Play, tak jak wam pokazywałem, wpisujecie Mobizen, zainstalowujecie, wpisujecie Mobizen plugin i macie po prostu ten. Ja sobie też sprawdzę mój kanał, wejdę i zobaczę, ile mają wyświetleń. Czekajcie.
Z tej strony Krystianstaw 1337, ze mną jest.
Jedno wyświetlenie.
No to. Maneczko, ludziska, z tej strony Krystianstaw 137.
O, się nie dało, no.
Witam was znowu Shakes and Fidget.
Nie zmontuj kanał, nie wbiłem.
Tu dwa wyświetlenia.
Siemaneczko, ludziska, z tej strony
Ja tylko kanał.
I pokaż wszystkie moje, o. Nie wiem, pod którym miałem 16 wyświetleń. To było...
Krystyna Staw. I to by wkurzyło.
No, tu mam. To chyba pod tym. Nie, 3 wyświetlenia.
I
O Boże. Nie mogę się dawno wybić.
siemaneczko, ludziska, z tej strony Krystianstaw 1337, ze mną jest.
Dwa wyświetlenia. Pokaż wszystkie. I pod którym ja miałem 16 wyświetleń.
Nagrywam.
O, 22 wyświetlenia tu.
Będą krótkie odcinki, bo no, takie dłuższe mi jakoś nie chcą wchodzić.
Tutaj 22. Tu. Tu.
Nagrałem odcinek 15-minutowy z bratem i mi nie chciał wejść.
No.
Także ja będę się teraz trzymał czasu tak jak...
Ale nie, bo ja nie mogę, Krystian.
No to ty nie będziesz nagrywał, to będziesz na kolejny, okej?
Ale nie, ale ja nie mogę.
Także już myślę, że...
No to myślę, że już wam wszystko wytłumaczyłam.
No bo ja nie mogę tego
No i to będzie w sumie tyle. Możecie, tak jak mówiłem, pisać mi jakieś fajne gry. I to będzie tyle. Także pa, pożegnaj się.